Cześć! Witajcie w 15. odcinku Zagrajmy w Mortal Kombat Deception. Dziś zagram sobie jedyną przedstawicielką czwartej części, czyli Tanią. Co ciekawe, Tania została nazwana na cześć jednej z sióstr Eda Boona. Podobnie jak i Sonia. I co tu jeszcze mam powiedzieć? Odcinek trochę później. Wierzę później. No, a byłem dzisiaj akurat sobie na takim zamku jednym gdzieś w Ogrodzieńcu. No i trochę jakby mi zeszło. Tania jako styl właśnie ma Ziran Men, czyli wedle to właśnie pewnie myślę jako spontaniczny styl, czy coś takiego. Yue Xuan, czy jakoś tak, to też jest podobne do kung fu, znaczy, no nie tak mówi Wikipedia. Jest podobno dość stary styl, podobno już w XII wieku założony. No i tonfy, znaczy Kobujutsu. Tyle, że akurat w Armagedonie ona i Jack mają takie same bronie, znaczy takie same, że tak powiem, ataki, takie same kombinacje. Matko! Ale ją tutaj przewierciłem na wylot. I te gały Tani. Takie blade. Jak trup. No i cóż, tak powiem, Tania znana jest serii z tego, że po prostu lubi innym wbijać nóż w plecy po prostu. Lubi innych zdradzać, znaczy. Jeps. Do basenu z kwasem. Bo muszę wam fatality jeszcze pokazać, oczywiście. Tania ma taki nawet w porządku damage. Nie powiem, że nie. Zresztą tutaj proszę, 34%. Do kwasu. Po raz drugi. No co, mam okazję, no to trzeba korzystać. Aż plecami od tyłu się odwróciła się. Co tam w świecie słychać? Piłkarskim. No to Ruch awansował do Ekstraklasy. Tam pewnie w moim mieście na niektórych dzielnicach to podobno wielkie święto było.
Co takiego jeszcze? City wygrało puchar któryś angielski, nie wiem czy FA Cup, czy Carabao Cup. Bardzo podoba mi się druga bramka, którą strzelili z rzutu wolnego. Tak piłka się fajnie odbiła od nogi Ilkaya Gündogana. No i to było na tyle. No jeszcze jakaś gala była. Kurczę. Pudzian się bił. Niestety Pudzian przegrał. No i tyle z tych wieści. Teraz skupię się na gameplayu, a na razie Tanya powiedziałbym, że raczej jest prosta z tymi tonfami. A jeszcze jakby jej pierwszy styl, czyli Ziran Man, jakby dany został Rainowi w Armagedonie. Akurat Armageddon miał jeden styl na pięści, jeden styl, że tak powiem, z bronią. Nie może takie kulki puszczać ogniste. Z powietrza może puszczać też. Właśnie robić takie wiertło. No i to jakby wydaje mi się średnio praktyczny chyba ten jej outfit. Ach! No i Raiden mi skopał tyłek. <laughs> Jak Tanya dziwnie wstaje, nie wiem, co tym próbuje ugrać. No i pora na Fatality. Tylko gdzie to miałem? A, no blisko.
No i co, Tanya wyrywa girę i wbija w oko, znaczy nie w szyję, to w szyję wbija. Trochę dziwne akurat. Ona w tej części ma takie trochę dziwne fatality, jakby w ogóle nie używają jej ognistych mocy czy coś. No, chociaż czekaj, przecież w dziesiątce też jakoś nie ma jakichś tam specjalnych fatali po prostu. Zresztą akurat Tanya też wróciła w dziesiątce i akurat też tak okazało się, że jakby Tanya to dziewczyna Mileeny, nie wiem czemu, po prostu może uznali, żeby udobruchać lewe środowiska polityczne. Nie wiem, być może, ja nie jestem politykiem. Ty co nie dało? 37, to dlatego, że miała broń. O nie. Xiaomi stąd. Znowu na blisko, tylko jaka teraz komenda? A, sorki, nie ten guzik. Coś mi się rypło. I teraz trochę jakby ciekawe, w jej endingu z czwórki, też tak powiem, zwabia Liu Kanga gdzieś do jakiejś jaskini. Akurat jaskinia jeszcze powiem, że to wszystko była zasadzka na Liu Kanga i, że tak powiem, Shinnok później częstuje naszego obrońcę jednym wielkim soczystym lujem. Jeps. To wiesz, podobno było dość broken w czwórce, kiedy ten akurat debiutowała. Podobno mogła robić tym prawie Infinite Combo, bo akurat to coś takiego jak Maximum Damage, czyli nie było Infinite Combosów. Tak, wiem, trochę lipa. Nawet ładny też. Sio. Kurczę, nie uniknął tego jej. Ale jej oddali cios. Okej, dobra, wiem.
Aha, znowu <laughs> pomyliłem guziki. Przepraszam. Coś mi się pomieszało. A teraz tylko trzeba ich tam nie wrzucić do bestii, bo fatality nie pokażę obu. To trochę lipa by była. Kurczę, już breakera zmarnowałem? Rany Julek. Te. Nie chcą przerobić, proszę Państwa, na ten. Na Mielona. Ach! Ach! Uporałem się. Każdy po jednym breakerze. Teraz ten, kto zrobi mniej błędów, ten wygra. Dobra. Uważać na tą jego pułapkę. A i Tanya też może być, że tak powiem, niewidzialna w tej gierce. Żeby broni widać akurat, kiedy jest niewidzialna. Taki fun fact. Ostatni breaker zużyty, ale oni też zużyli. No i znowu noob grad shurikenów na siebie wywali i nie będzie fatality, no. Ale po prostu Tanya wyciąga swoje tonfy i siecze nimi oponenta. Już tak zaspoileruję Państwu, bo no na fatality zrobić nie mogę, no. Finałowy boss w końcu. Trochę lipa, nie powiem, że nie, ale czasem notowanie, 11 minut. Jak na kogoś to ciągle nóż w plecy wbija, to akurat ten. Przy czym ciekawe jest akurat, że Tanie też jakby szpują z Rainem, akurat nie wiem czemu, ale pan tak, jak mówiłem, ten jakby pierwszy styl to dali, że tak powiem, potem Rainowi w Armagedonie. Kurczę! Nie to miałem zrobić! Jaka gafa straszna. Taka mi dogu poszło, proszę Państwa. Gonić się, jak to my mówimy łagodniej.
Ach! Dwa Kamidogu poszły. Zostały jeszcze cztery, a tu ten. To mogę tylko dwie na jedną rundę sobie pozwolić, proszę Państwa. Takie to nastały czasy ciężkie. Dobrze. Kurcze pieczone, no. Królu, ciulu, nie rzucaj mną. Dobra, to chyba trzy Kamidogu. Żółte to chyba jest Edeni, taką ma sobie, pomarańczowe to chyba wymiaru chaosu. O kurde, jestem blisko, blisko tych kolców. O ty kurde, patrzcie, państwo jaki. Bydlak. A mam okazję pokazania stroju alternatywnego dla Tani, który wedle twórców nie musiałby w jej klasycznego looku. Akurat ma krótsze włosy i jakiś taki inny, nie wiem, to się mówi leotard, czy jakoś tak. Wygląda jakieś wyższe buty, czy coś takiego. Wygląda trochę jak Batwoman z filmu dla dorosłych, tyle że akurat z takimi trochę warkoczykami. Prawie tak samo jak Jade. Ach się nie nadział na to. Kurczę! No chodź tu, kurde. Cwaniaku. Kozaku, chodź tu no. Traktuję cię z kopniaka. Tak sobie trochę śmieszkuję, że skoro Jade w sumie ma taki najciemniejszy kolor skóry, więc może być z Indii. Śmieszkowałem sobie, że tak powiem, że Jade może, że, znaczy, że Tanya, przepraszam, że tak, że Tanya może być z Pakistanu, ponieważ Indie i Pakistan się bardzo, ale to bardzo nie lubią, podobnie jak Jade z Tanią.
I tak oto pokonaliśmy Onagę. 15 minut. Dobra, 16 jeszcze było, jeszcze ending musi wlecieć.
Tanya wins.
In Edenia, Tanya had located the ancient texts that described the process by which to fuse the Kamidogu.
Proces łączenia kamidogów jedno.
With this information, Onaga was able to create the one Kamidogu, tool unspeakable.
Jedno kamidogu. Narzędzie o niewyobrażalnej mocy.
As the Dragon King was distracted, reveling in his Tanya seized the opportunity to snatch the Kamidogu from him, thereby obtaining godlike power.
Typowe dla Tani.
She destroyed the Dragon and became ultimate overlord of the realm.
Zniszczyła smoczego króla i stała się ostateczną panią wszystkich wymiarów, czy jakoś jak Overlord, że... Overlord, to jest Overlord, że pani nad paniami, czy jakoś tak? <laughs> Nie wiem. No i co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć.